Witam. Dzisiaj będziemy nagrywać spot, żeby pomóc Kacperkowi znaleźć dobre warunki w domu, żeby mógł przeżyć tą chorobę i żeby było wszystko w porządku.
Misiek, chodź filmik.
Miśka z Dziśka.
Misiek, chodź, chodź.
pięćdziesięciokilowy młodziuk zaraz będzie.
Weźcie, weźcie misia w środek. Misiek, obejmij fajnie chłopaków rękami. O. Kacperek, podopieczny Fundacji Miśka Zdziśka, półtora miesiąca temu trafił do Bydgoszczy, do specjalnej kliniki na przeszczep szpiku. Dzień przed przeszczepem okazało się, że nowotwór uderzył ponownie, dziewięćdziesiąt procent tkanek nowotworowych w szpiku. W tym momencie znajduje się w szpitalu w Kielcach na onkologii. Jego odporność jest w tym momencie zerowa. Gdy wyniki podniosą się do góry, będzie przygotowany do czwartego bloku chemii i pojedzie ponownie na przeszczep. My jako fundacja chcemy mu pomóc w powrocie do normalności, że tak powiem. Lekarze, lekarz prowadzący, ordynator z onkologii w Kielcach stwierdził, iż pacjent po przeszczepie musi mieć bardzo sterylne warunki mieszkaniowe. My jako fundacja podjęliśmy się remontu mieszkania Kacperka. To jest kwota około trzydziestu tysięcy. I tutaj prośba do wszystkich. Też zwróciliśmy się do klubu sportowego Effector Kielce o wsparcie dla Kacperka spotem reklamowym.
Sportowcy, wiadomo, osoby, które są tam troszeczkę bardziej znane, jakby pomagają innym i to nakręca innych, inne osoby także do pomocy dzieci, biednym dzieciakom, które po prostu potrzebują tej pomocy. Jak powiedziałem, biednym, chorym dzieciakom. Jak, to jest, to jest bardzo, bardzo szczytne, że, że, że można, można pomóc. Tak jakby wiadomo, to jest element takiego człowieczeństwa, trzeba pomagać innym i, i cieszę się, że, że, że tutaj zespół Effectora został zaproszony, żeby, żeby pomóc temu chłopczykowi. Pacjent po przeszczepie szpiku musi mieć sterylne warunki mieszkaniowe. Infekcja grozi śmiercią.
Pomóżmy Kacperkowi, podopiecznemu Fundacji Miśka Zdziśka, Błękitny Promyk Nadziei. Wyremontujmy mu mieszkanie, miejsce, gdzie będzie mógł bezpiecznie wrócić po przeszczepie.
Informacje, jak pomóc Kacperkowi, na stronie Fundacji Miśka Zdziśka w w w kropka błękitny promyk nadziei kropka p l. Pomóżcie razem z nami!
Pomóżcie razem z nami!